Księga Jeremiasza, rozdział ósmy. W owym czasie, wyrocznia Pana, wydobędą z ich grobów kości królów judzkich, kości ich przywódców, kości proroków, kości mieszkańców Jerozolimy i rozrzucą je przed słońcem, księżycem oraz przed całym wojskiem niebieskim, których oni kochali, którym służyli, za którymi chodzili, których szukali, którym oddawali pokłony. Nikt ich nie pozbiera ani nie pogrzebie. Lecz staną się nawozem na powierzchni ziemi. Wszyscy pozostali będą wybierać raczej śmierć niż życie. Ilu ich tylko zostanie z tego przewrotnego plemienia we wszystkich miejscach, po których ich rozproszę, wyrocznia Pana zastępów. I powiedz im, tak mówi Pan, czy nie powstaje ten, co upada, albo czy nie zwraca ten, kto zabłądzi? Dlaczego więc buntuje się ten lud jerozolimski i trwa bez końca w odstępstwie? Trzyma się kurczowo kłamstwa i nie chce się nawrócić. Uważałem pilnie i słuchałem. Nie mówią, jak trzeba. Nikt nie żałuje swej przewrotności, mówiąc, co uczyniłem. Każdy biegnie dalej swoją drogą, niby koń cwałujący do bitwy. Nawet bocian w przestworzach zna swoją porę. Synogarlica, jaskółka i żuraw zachowują czas swego przylotu. Naród mój jednak nie zna prawa pańskiego. Jak możecie mówić, jesteśmy mądrzy i mamy prawo pańskie? Prawda, lecz w kłamstwo je obróciło kłamliwe pióro pisarzy. Mędrcy będą zawstydzeni, zatrwożą się i zostaną pojmani. Istotnie odrzucili słowo pańskie, a mądrość na co im się przyda. Dlatego dam ich żony innym, ich pola zdobywcom. Albowiem od najmniejszego do największego wszyscy są chciwi zysku. Od proroka do kapłana wszyscy hołdują kłamstwu. Powierzchownie opatrują rany córy mojego narodu, mówiąc: pokój, pokój, a tymczasem nie ma pokoju. Wstydź się, powinni, że popełnili obrzydliwości. Odrzucili jednak wszelki wstyd i nie potrafią się rumienić. Dlatego upadną wśród tych, którzy padać będą. Runą w czasie, gdy ich nawiedzę, mówi Pan. Chciałem zebrać u nich żniwo, wyrocznia Pana, nie ma winogron w winnicy, ani fig na figowcu i liście zwiędły. Po co my siedzimy? Zgromadźcie się i chodźcie do miast warownych, aby tam zginąć. Albowiem Pan, Bóg nasz, dopuszcza na nas zagładę i daje nam do picia wodę zatrutą, ponieważ zgrzeszyliśmy przeciw Panu. Oczekujemy pokoju, ale nie ma nic dobrego. Czasu uleczenia, ale oto przerażenie.
Od Dan daje się słyszeć parskanie ich koni. Na odgłos rżenia ich rumaków drży cała ziemia. Przybywają, by pochłonąć kraj i jego zasoby, miasto i jego mieszkańców. Tak, bo wysłałem przeciw wam węże jadowite, których nie można zaklinać. Będą was kąsać wyrocznia Pana i to bez możliwości uleczenia. Ogarnia mnie smutek, serce moje trawi niemoc. Ale słuchaj krzyk <clears throat> córy mojego ludu z ziemi dalekiej. Czy nie ma Pana na Syjonie? Czy nie ma tam jego króla? Dlaczego mnie obrazili swymi posągami, marnymi bożkami cudzymi? Minęły żniwa, skończyła się letnia pora, a my nie jesteśmy wybawieni. Jestem załamany, załamaniem się córy mojego ludu. Jestem okryty żałobą. I ogarnęło mnie przerażenie. Czy nie ma już balsamu w Gileadzie? Czy nie ma tam lekarza? Dlaczego więc nie zabliźnia się rana córy mojego ludu? Któż uczyni moją głowę źródłem wody, a oczy moje fontanną łez, bym mógł dniem i nocą opłakiwać zabitych, córy mojego ludu. Koniec ósmego rozdziału Księgi Jeremiasza.